Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu tygodniowym od trzydziestego listopada do szóstego grudnia bieżącego dwa tysiące dwudziestego roku. Karty mam już przygotowane. Teraz je tylko przy Was przełożę i już, kochani, patrzymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień zapowiada dla wodników. Teraz rozkłady robię, że tak powiem, od końca. Będę na przemian robić Wam od barana albo od ryb, żeby te znaki, które są zawsze na końcu, nie były pokrzywdzone. Więc teraz taka kolej rzeczy, kochani, i zaczynamy. Poniedziałek. Siedem denarów. Wtorek. Arcykapłanka. Środa. Cztery buławy. Czwartek. Paź mieczy. Piątek. Sześć mieczy. Sobota. Królowa mieczy i niedziela Królowa denarów. Ale dużo osób. W tle czytania mamy rycerza buław, więc to będzie bardzo aktywny tydzień. Być może gdzieś będziecie podróżować, wyjeżdżać, załatwiać jakieś sprawy biznesowe, ewentualnie dbać o kondycję fizyczną, ale też zaangażowanie, mówię, w biznes, w pracę. Na pewno sobie nie posiedzicie. Dużo osób. Królowa mieczy, królowa buław, paź mieczy. No, no, no. Trochę tego będzie, ale zacznijmy. Od poniedziałku. siedem denarów. siedem denarów. Czekacie na jakieś finanse, które już do Was idą. One mogą się opóźnić, nie zrealizować się w tym dniu, w którym się tego spodziewacie, ale prędzej czy później się pojawią. To, to jest też zaangażowanie się w sprawy zawodowo-finansowe i oczekiwanie pozytywnych zmian, rozwiązań, efektów Waszej pracy. Czyli osoby, które szukają pracy, niech jeszcze troszeczkę uzbroją się w cierpliwość. Ta praca lada moment się pojawi, ale jeszcze nie w poniedziałek. Natomiast osoby, które zainwestowały w swój własny biznes, rozkręcają jakiś interes, jakąś działalność gospodarczą, eh, ulokowały pieniądze w jakiś towar, w jakieś e, usługi bądź no, e, inwestycje. Lada moment pokażą się zyski, e, wreszcie będziecie zadowoleni e, z efektów Waszej pracy, tak? Widać, że staraliście się, pielęgnowaliście, jeszcze troszeczkę wytrzymacie. Co w związkach? W związkach cierpliwe oczekiwanie, zwłaszcza u par, które spodziewają się dziecka, więc tutaj tak jak ładnie mamy na tej karcie pokazane, w siódemce denarów.
Niektóre pary być może właśnie oczekują rozwiązania i powitania na świecie dzieciątka. Ale to też jest zaangażowanie w związek, tak? Czyli denary, poważnie, konkretnie, stabilnie wspieracie się, kochacie i, i tworzycie fajną relację. Jest ta bliskość, jest naprawdę szczerość i takie, można powiedzieć, taka prawdziwość w tej relacji. Osoby samotne chyba jeszcze muszą troszeczkę poczekać, ewentualnie bardziej się postarać, ale na pewno Wasze starania będą docenione przez świat, wszechświat i gdzieś tam niebawem jakaś osoba na Waszej ścieżce życiowej się pojawi. Co we wtorek? We wtorek mamy kartę arcykapłanki, więc będziecie bardzo tacy intuicyjni, ale też cierpliwi. Arcykapłanka jest to nauczycielka, ale jest to też osoba bardzo przezorna, ostrożna, przewidywalna e, swoje działania, więc w tym dniu będziecie bardzo tacy jacyś e, właśnie uważni. To jest też e, spokój, cierpliwość, opanowanie, więc w tym dniu nic nie powinno Was wyprowadzić jakoś z równowagi. Robicie swoje, że tak powiem, tak? W ciszy, w spokoju, w skupieniu, bez rozgłosu. Natomiast może się wyjaśnić jakaś sprawa z kobietą, zwłaszcza te panie, które mają jakąś wizytę kontrolną u lekarza e, związaną ze sprawami kobiecymi. Być może um, wreszcie się coś wyjaśni, ewentualnie no tutaj właśnie ta ciąża, tak? Oczekiwanie na ciążę, arcykapłanka to jest też karta ciąży, więc może tutaj niebawem, zaraz mamy tutaj e, cztery buławy. Faktycznie u niektórych wodników już tuż, tuż, lada momencik będzie dzidziuś w rodzinie, ale oczywiście to tylko na marginesie, być może dla kilku osób. Co jeszcze arcykapłanka? Arcykapłanka to jest taki dzień uduchowiony bardzo, taki do przemyślenia sobie. Może będziecie musieli posiedzieć troszeczkę nad jakimiś dokumentami, nad jakimiś sprawami, się zastanowić, co dalej, jak zaplanować e, wspólną przyszłość, jakieś przemyślenia właśnie takie bardziej e, wybiegające tymi myślami w przyszłość. Arcykapłanka, tak jak już powiedziałam, to jest cierpliwość, może jakaś wizyta u lekarza, już powiedziałam, no, te osoby, które mają dzieci w wieku szkolnym we wtorek dopilnujcie, żeby były odrobione lekcje, żeby tam wszystkie zajęcia mieli jakieś, jakieś prace zadane, zrealizowane, bo mo- mogą być dzieciaki pytane, tak? Żeby tam nauczycielka nie miała jakichś pretensji. I co jeszcze?
Możecie odkryć jakąś tajemnicę, jakiś, jakiś sekret, tak? Ewentualnie, no jeżeli wchodzicie w jakiś związek, to na razie będzie on owiany tajemnicą, nie będziecie się jakoś tak pokazywać na zewnątrz publicznie, tylko na razie jakieś takie skryte spotkania. W środę mamy cztery buławy, bardzo, bardzo fajny dzień. W pracy bardzo fajnie, bezpieczne jakieś transakcje. Jest zajęcie, ale wszystko jest pod kontrolą. Osoby, które y, szukają pracy właśnie w środę, mają y, okazję tą pracę znaleźć. Myślę, że będziecie bardzo zadowoleni i ta praca bardzo dobrze wpłynie na Wasze relacje też w związkach. Zagwarantuję Wam takie bezpieczeństwo, po prostu pewne pieniądze na utrzymanie domu i rodziny. Cztery buławy to jest też karta małżeństw, karta właśnie związków, jakichś spotkań rodzinnych, uroczystości, jakieś wizyty rodziny, może jakiś jubileusz, gdzie będziecie razem coś celebrować, coś świętować. Natomiast bardzo blisko w relacjach, miłe uczucia, wsparcie i, i jakaś niespodzianka być może dla partnera. Osoby samotne mają szansę kogoś poznać. W czwartek mamy pazia mieczy. Jakieś wiadomości mogą do Was dotrzeć, ewentualnie wypatrzycie jakieś informacje, nie wiem, gdzieś tam z otoczenia, może jakaś plotka do Was dotrze, może ktoś zadzwoni, może jakieś powiadomienie, jakiś list polecony, bądź przesyłka. Natomiast to jest też karta zodiakalnych bliźniąt, młodych osób, więc tutaj też zwracamy uwagę na naukę, na dopilnowanie właśnie jakichś, jakichś spraw, które być może muszą się nauczyć. Na przykład dziecko ma nauczyć się jakiegoś wiersza na pamięć, bądź e, będzie sprawdzian, więc tutaj dopilnujcie, żeby ta nauka no, ym, była, że tak powiem, na bieżąco realizowana, żeby nie było jakichś zaległości i, i że dziecko faktycznie, jak jesteście w pracy, siedzi na tych zdalnych lekcjach, a nie na przykład gdzieś tam sobie gra, czy zajmuje się zupełnie czymś innym. W pracy uważajcie na jakieś plotki, jakieś pomówienia, nie bawcie się w żadne intrygi, natomiast może być też jakaś sprzeczka właśnie z, z młodym bliźniakiem, ale niekoniecznie. Natomiast jest to też karta inspiracji twórczej, więc może coś Was zainspiruje, może podpatrzycie jakiś pomysł, um, jakieś małe sprawy, jakieś dokumenty do podpisu w czwartek. Być może będziecie musieli coś załatwić, ale, ale jakieś takie naprawdę e, nieistotne. No dobrze, i co w piątek? W piątek mamy szóstkę mieczy. Szóstka mieczy jest to planowanie wyjazdu, podróży bądź zmiany kierunku swoich działań, zmiana miejsca, przeniesienie się właśnie w jakiś taki, w lepszą okolicę. <laughs> Albo jakiś, jakaś podróż być może biznesowa, dopowiemy sobie, o co tutaj chodzi. Też chęć doprowadzenia do szczęśliwego zakończenia swoich planów, więc być może właśnie te pieniądze, na które czekacie w tym tygodniu, nie pojawią się poniedziałek, tylko pojawią się w piątek. No i oczywiście tutaj rozwiązanie tych spraw, na których rozwiązanie oczekujecie, tak? Więc tutaj e, tak wygląda ten piątek. Co jeszcze tutaj mogę Wam powiedzieć? Jeżeli e, planowaliście jakiś wyjazd na piątek, niestety on może zostać przełożony też na przyszły tydzień, więc no nie denerwujcie się, być może nie jest to zależne od Was, tylko po prostu cierp- cierpliwie czekajcie, kiedy będziecie mogli tutaj e, te plany zrealizować. W sobotę mamy Królową Mieczy. Królowa Mieczy, zodiakalna waga, bliźniak bądź wodnik, kobieta raczej starsza, po czterdziestce. E, starsza, no dojrzała. <laughs> To są jakieś ważne życiowe decyzje bądź rozmowy. Może być rozmowa bądź wizyta matki teściowej, ale uważajcie, żeby za bardzo nie rządziła Wam się w życiu, nie decydowała. No chyba że sami y, oczekujecie jakiejś porady, wypowiedzenia się kogoś na, na jakiś temat, którym się zajmujecie, no to tutaj taka opinia będzie na pewno Wam pomocna, bo jest to osoba, która mówi y, prawdę prosto w oczy, nie owija w bawełnę, więc nawet jak ta prawda będzie no, mocno boląca, to, to będzie szczera. Więc tutaj Królowa Mieczy no, nie szczypie się, że tak powiem, tylko mówi tak, jak ona to widzi. Zazwyczaj ma rację, więc tutaj warto e, zwrócić uwagę na to, jakie ma te wskazówki i właśnie jaką opinię, jakie zdanie na dany temat. Więc może być tutaj spotkanie, może być też podpisanie jakiejś umowy, na przykład o pracę, bądź nie wiem, jakieś dokumenty, nie wiem, transakcje będziecie przeprowadzać, to też spisywanie jakiejś na przykład umowy kupna sprzedaży samochodu, tak? O, powiedziałam, mówisz i masz, rydwan wyszedł, <laughs> więc te osoby, które mo może też chciały sobie zakupić jakieś auto bądź sprzedać, bądź mówię, przeprowadzić jakąś transakcję, no teraz wiadomo, okres przedświąteczny, więc jeżeli wystawiamy jakieś rzeczy, czy tam gdzieś na, ja już nie będę reklamować, wiecie, na jakichś różnych portalach takich aukcyjnych, no to może ktoś do Was przyjechać, tak? Może być jakiś wyjazd, podróż, może do Was przyjechać taka Królowa Mieczy, ale może być też jakaś y, podpisana umowa z osobą, która y, podróżuje do Was, Was odwiedza, musi do Was dojechać, ewentualnie, tak jak mówię, kupujecie, zmieniacie bądź sprzedajecie samochód i tutaj jest y, w związku z tym też podpisywanie ważnych dokumentów. W niedzielę mamy Królową Denarów. No, Królowa Denarów to jest też karta matki.
E, karta jakiejś oferty finansowej, mama, która przywiezie jakieś prezenty, no mamy Mikołajki, więc tutaj e, jakieś na pewno większe wydatki, ale też i prezenty. No te wodniki, które są mamami, na pewno się popiszą i sprawią bardzo dużo uciechy swoim pociechom, bliskim, oczywiście mężowi, partnerowi, przyjacielowi jak najbardziej też. Królowa Denarów mówi raczej, że spędzicie ten dzień w domu, ale no na pewno będą tutaj jakieś fajne prezenty, na które sporo wydaliście gotówki, tak? <laughs> No i mówię, może być jakieś spotkanie z mamą, ewentualnie no te pani, które czekały tutaj na rozwiązanie, w niedzielę pokaże się właśnie dzidziuś na świecie, tak? Też tak może być, bo w sobotę być może wybierzecie się do szpitala, gdzie pani chirurg położna będzie już czekać być może na, na to, żeby pomóc Wam powitać na świecie ukochane dzieciątko. Więc tak tutaj, kochani, wygląda. W tle czytania mamy rycerza buław, więc tak jak powiedziałam, będzie to aktywny tydzień, dużo będzie się działo i w pracy. Te osoby, które właśnie szukają pracy, tą pracę na pewno znajdą, jeżeli się starały, właśnie chodziły, doglądały, wysyłały C V. W związkach też naprawdę wspieracie się, nie widzę tutaj żadnych trudnych kart. Osoby samotne mają szansę poznać kogoś właśnie spod znaku bliźniaka, wagi bądź wodnika. I może być z tego fajny, stały związek. Będziecie bardzo no, mieli się ku sobie. Jeżeli będziecie pielęgnować, poczekacie, co dalej z tego będzie, tak? Będziecie pielęgnować tą relację, to może być um, fajny, udany związek. No i tutaj ten rycerz buław mówi właśnie o przeprowadzce bądź wyjeździe jakimś, tak? Więc wyjazd na ten tydzień nieunikniony, tylko on może być przełożony. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo znak ascendentalny. Czasami on bardziej dominuje w naszym życiu niż znak słoneczny. I cóż, widzimy się na kolejnych czytaniach. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia, kochani. Wszystkiego dobrego.